Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba fu. Sylaba fu, którą widzicie zapisaną obok, więc jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym treningiem czytania, usiądźcie wygodnie, zapraszam na materiał. Oto sylaba fu. Możemy ją spotkać zapisaną na dwa sposoby. Może być ona zapisana małą lub wielką literą. Bez względu na to, czy spotkamy ją zapisaną małą, czy też wielką literą, odczytujemy tak samo. Odczytujemy ją jako fu. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą fu? Zacznijmy od rebusu. Do sylaby fu mam dodać wyraz kawa, ale w wyrazie kawa została przekreślona sylaba wa. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz fuka. Fuka, a więc gniewnie odzywa się. I kolejny rebus. Tym razem do sylaby fu mam dodać wyraz mucha, ale w wyrazie mucha została przekreślona sylaba mu. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz fucha. Fucha, czyli dobra praca. Inne wyrazy z sylabą fu na początku to fuga i fugować. Fuga to masa służąca do wypełniania przestrzeni między płytkami, a fugować, no to po prostu zakładać fugi między płytkami. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie fuga. Fuga. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie fugować. Fugować. Jak widzicie, pan ma dobrą fuchę. Zajmuje się fugowaniem. Mam nadzieję, że dzisiejsze słownictwo podoba Wam się, dlatego poproszę Was o like i zapraszam na ciąg dalszy treningu.
Sylabę fu możemy spotkać zapisaną małą lub też wielką literą. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą fu zapisaną wielką literą? Z pewnością imiona. Oto Fuli i Fufi, dwie prześliczne kotki. Wyklaszczmy sylaby w ich imionach. Najpierw imię Fuli. Fuli. Teraz wyklaszczmy sylaby w imieniu Fufi. Fu, fi. Czy sylabę fu możemy spotkać na końcu wyrazu? Tak, na przykład na końcu wyrazu tofu. A co to takiego tofu? Tofu to produkt do jedzenia otrzymywany z soi. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie tofu. Tofu. A czy sylaba fu może się znaleźć wewnątrz wyrazu? Tak, oto przykład. Perfumy. Zapraszam do wyklaskiwania sylab. Perfumy. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów. Zaczynamy od góry, sylaby zapisane na biało. Start. Fu, ke, li, me, ta, do, so, li, ło, pa, ke, ro, da, pi, fa, fe. Teraz przeczytajmy sylaby, które zostały zapisane na żółto. Zaczynamy. Fa, la, ra, fa, fa, ma, fo, ka, fi, fi, fe, la, ka, ra, fa, ra, so, fa. Pora na wyrazy. Zostały one zapisane na dole, na różowo. Czytajmy wspólnie. Kula, kura, kara, raki, fotele, afera, wesele, kisi, kosi, koala, korale, osa. Tym razem zdania. Zdania wyrazowo-obrazkowe. Zaczynamy od góry. Pierwsze zdanie brzmi: to raki. Pod spodem również na żółto zostało zapisane zdanie: a to raki Filipa.
Raki Filipa to nie są zwierzęta ze szczypcami. Raki Filipa są przytwierdzone do butów i służą do wspinaczki wysokogórskiej. Kolejne zdanie zapisane na niebiesko brzmi: tu Fuli i Fufi. Dwie prześliczne kotki. Na biało zdanie brzmi: a tu foka Fifi. I ostatnie zdanie zapisane na dole na różowo brzmi: kukułka kuka. Kuku, kuku. Proponuję, żebyśmy raz jeszcze przeczytali wszystkie zdania, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. To raki, a to raki Filipa. Tu Fuli i Fufi, a tu foka Fifi. Kukułka kuka. Kuku, kuku. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Nie mieliście z nim żadnego problemu, dlatego pamiętajcie o lajku. A ja, żegnając się z Wami, życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka czytania metodą sylabową. Pa, pa, buziaki, cześć.